Zgodnie z zapowiedzią, przed nami seria Bliźniaczy Płomień. Chociaż ta koncepcja budzi wiele kontrowersji, postanowiłem nagrać ją na wasze życzenie, no i zobaczyć, co pokażą karty. Starałem się oczywiście znaleźć równowagę pomiędzy rozsądną interpretacją a całkowitym oddaniem tej teorii, no bo przecież nie możemy jej do końca potwierdzić w praktyce. Przynajmniej ja nie potrafię. Zachęcam, abyście sprawdzili znaki dodatkowe, w tym wedyjski, uwzględnili zjawisko odczytu odwrotnego, o czym jeszcze przypomnę w trakcie, a zarazem wzięli pod uwagę, że nie z każdym treść się zgodzi. W przypadku prywatnych zapytań o kwestię bliźniaczego płomienia albo inne sprawy zapraszam do siebie. Jak zawsze terminy na wróżby indywidualne, pisemne i telefoniczne znajdują się pod podanymi adresami. Przejdźmy do kart. W podstawie talii dziewiątka buław. Karta wskazująca na wciąż trwający proces samouzdrawiania. Kiedy mowa o bliźniaczych płomieniach, a zatem najczęściej o relacjach uczuciowych bardzo intensywnych, to mogłoby się wydawać, że dziewiątka buław wskazuje na proces zabliźniania się ran na sercu, ale nie zawsze tak musi być. To też karta powrotu do fizycznego i psychicznego zdrowia, które mogły być naruszone w inny sposób. Stąd widzimy tutaj osobę, która dba o siebie, uczęszcza na przykład na siłownię, konsultuje się z różnymi specjalistami, najczęściej z medykami, doprowadza się do porządku, pokonuje nagłą albo i przewlekłą chorobę, robi wszystko, by wrócić do formy. Skutkiem tego jest piękna sylwetka, fizyczna atrakcyjność, poprawa poczucia własnej wartości, no i też pusty portfel, bo te zabiegi <laughs> będą kosztować. Ale to jest wszystko na plus. Tego typu czynności zalecam wszystkim lwom bez wyjątku, nawet jeśli w tym okresie astrologicznym uważają, że ich bliźniaczy płomień nie istnieje lub zwyczajnie w niego nie wierzą. To jest po prostu astrologiczna tendencja dotycząca wszystkich osób spod tego znaku i należy z niej korzystać, a zdrowie schronić. Jeżeli jednak wracamy do kwestii relacji bliźniaczych płomieni, to po pierwsze, tego typu Czynności mogą pomóc powrócić do równowagi wewnętrznej, wyleczyć się po utraconej relacji, a po drugie dziewiątka buław faktycznie wskazuje, że coś bardzo ważnego w przeszłości mogło się zakończyć, ale jeszcze gdzieś tam sobie dynda. Na przykład partnerzy rozstają się lub dwie osoby połączone szczególną duchową więzią mówią pas, nie chcę już tego związku, idą w swoje strony, ale nie mogą postawić słowetnej kropki nad i. Co to oznacza? Oznacza to, że dalej utrzymują ze sobą jakieś kontakty, nie rozwodzą się lub pomieszkują pod jednym dachem, mimo że oficjalnie związek czy też bliska współpraca się zakończyła. I to są dwa główne motywy stanowiące tło całej sprawy. Przejdziemy teraz do kolejnych kart i zobaczymy, co więcej pokażą. Na początku Królowa Mieczy. Karta wskazująca na kobietę, ale również w ogólnym rozkładzie może być mężczyzna. Osoba bardzo władcza, często narzekająca i narzucająca własną wolę innym. Posiada bardzo specyficzną filozofię na temat tego, jak wszystko powinno wyglądać. Może mieć tendencję, aby trzymać innych, brzydko mówiąc, pod butem i chociaż część osób zapewne stwierdzi, że to tradycyjnie narcyzm, to ja nie mówię, że tak koniecznie musi być, bo w tej relacji stricte te cechy się uzewnętrzniają i ja nie jestem pewny, no nie mówię, że nie, ale nie mam pewności, że ten człowiek takich zachowań no nie uskuteczniałby też gdzieś indziej, bo może nie. Może to jest tylko wynik tej dziwnej mieszanki tutaj i te negatywne cechy tak jakby tworzą się czy wychodzą na wierzch. Coś takiego mi się z tym kojarzy. Należy uważać na to, jak ktoś traktuje drugiego człowieka. To mówią karty. Może to być przymus, aby zarządzać pieniędzmi w określony sposób, albo prowadzić życie rodzinne tak, a nie inaczej. I to jest coś, czego ten człowiek drugi musi się nauczyć. Chodzi o taką akceptację, że nie wszystko jest zawsze tak, jak my chcemy, że każdy inny ma swoje własne zdanie, tło wychowawcze. No nie można po prostu przyjść, nagadać i narzucić komuś swojej woli, tym bardziej jeśli ta druga osoba nie robi nic tak naprawdę złego. Zatem zaczynamy z grubej rury. I mogę też powiedzieć, że takie zachowanie mogło stanowić w przeszłości o zakończeniu tej relacji. Ktoś po prostu nie wytrzymał i nie chciał dalej być traktowany jak popychadło, więc stąd dziewiątka była w podstawie talii właśnie.
Mimo to czwórka monet, która wyszła w ogóle tutaj w pozycji odwróconej swoją drogą, wskazuje na otwarcie się emocjonalne. To może tak, że komuś zachciało się jednak poszukać szczęścia gdzieś indziej, co w sumie jest dobre, znaleźć nowych kandydatów na romans, na partnerstwo i chyba ktoś tam się obok kręci. Mnóstwo różnych scenariuszy tu jest możliwych. Mam wrażenie, że część lwów mogła znaleźć kogoś nowego, ale są też tacy, co jeszcze wybierają i najprawdopodobniej mają w czym. Nowy rozdział w grze uczuciowej zatem. Sytuacja, która jeszcze bardziej separuje wcześniejszych dwóch bohaterów i wprowadza zupełnie nowe osoby na scenę. Piątka mieczy. Pokonanie depresji, chronicznego lęku, poczucia niższej wartości, może być psychoterapia, a także poparcie ludzi wokół. No, lew raczej takich problemów nie miewa, ale jeśli ktoś ogląda i uważa, że ma, no to może liczyć na bardzo dużą pomoc. Na pewno pojawi się doskonały doradca, przyjaciel, rodzeństwo, często rodzic, albo wszyscy naraz. Ludzie w internecie będą popierać lwa, będą też dobrze go dopingować i będą trzymać mocno jego stronę, kiedy powie coś przeciwko innym i słusznie zresztą, więc korzystajcie z tych zasobów. Być może jakaś relacja ma charakter medialny lub jest nagłośniona i wtedy ludzie staną jakby po stronie lwa, popierając jego zdanie, to jakim jest człowiekiem i jak podchodził do tego wcześniej. I widzę, że wiele ludzi też może mieć złe zdanie o lwie na początku, ale potem to się zmieni, kiedy on powie, jak było naprawdę, więc sądzę, że komuś tutaj zaleca się, aby na głos mówił o swoich problemach i się tego nie wstydził. I to z jednej strony jest dla lwa wyzwanie, bo ten znak jest taki trochę dumny i on tak niechętnie się dzieli takimi doświadczeniami. Natomiast dla drugiego człowieka to może być lekcja, żeby no po prostu zobaczył, że on nie ma racji, bo kiedy inni poprą lwa, no to tak jakby zda sobie sprawę, że jego filozofia jest bardzo osobliwa i po prostu nie mieści się w społecznych normach. Większość zrobiłaby coś zupełnie innego, więc mamy tutaj do czynienia z taką relacją dość trudną, ciężką. Może to było wcześniej małżeństwo albo bardzo stabilny związek, ale on był dość burzliwy. No i niestety, no zepsuło się, no i tutaj <laughs> nie ma co mówić. No, wydaje mi się, że to w tę stronę zmierza. <clears throat> Następnie trójka buław i paź monet. Te dwie karty, one trochę mi odstają od pozostałych. Widzę kogoś, kto ma doskonałe perspektywy na rozwój własnego biznesu, ale jednak pracuje w jakiejś grupie, spółce, jest zatrudniony. Dostaje dobre pieniądze, ma stabilne miejsce pracy, nikt na pewno na niego nie narzeka. Ewentualnie pewne relacje w pracy mogą być różne. Pamiętamy, że astrologicznie teraz na mapie nieba widać, jak wyglądają te pracowe zależności. Tam lew często się z kimś w pracy trochę ściera, ma pretensje o to, jak ktoś pracuje, lub ktoś może mieć do lwa pretensje. Tego typu problemy są tendencyjne, ale to, co te karty mówią w kontekście tematyki rozkładu, to zachęcają, by lew szedł dalej naprzód, żeby się rozwijał, żeby promował siebie, żeby starał się znaleźć nowe sposoby gromadzenia pieniędzy, uniezależnił się i do tego też, jakby to powiedzieć, do tego też widzę, że te karty mówią, aby zapłacił za jakieś swoje dobrodziejstwo. Może za wizerunek, może to są jakieś takie zabiegi upiększające. Mam to takie coś w głowie. I to jest bardzo dobre, to wszystko pomoże. Myślę sobie też, że te karty są doskonałe w ogóle na płacenie za różne rzeczy, ale chyba najbardziej chodzi o wizerunek. Jak tak teraz patrzę, to więcej mi do głowy przyszło i no to jest moje zdanie, tak to widzę. Więc dobra przyszłość dla lwa poza tamtą dziwną relacją. Dobrze by się skupił na sobie i robił co najlepszego tam ma do zrobienia. Budował swoją pozycję, może wracał do formy na przykład, jeśli był kiedyś czynnym sportowcem, odnosił sukcesy, a potem przez tą całą sytuację, może jakieś kontuzje były, no nie mówię, że <laughs> tłukł się z partnerem oczywiście, ale to powiedzmy, że zaprzestał tak regularnie trenować, albo miał sprawy rodzinne na głowie, no i nie mógł sobie pozwolić na nieco więcej czasu dla swojej sylwetki i zdrowia. Kolejna karta to dwójka buław. No, karta wspomnianych konsultacji. Ja wiem, że <clears throat> to, co się tutaj dzieje, może być trudne, ale będzie taki czas, kiedy po odbudowie samego siebie lew będzie musiał się z tą osobą jeszcze raz skonfrontować. Natomiast skonfrontować się w takim sensie raczej negocjacji, aniżeli wojny. I będzie trzeba zebrać się w sobie, porozmawiać, wszystko wyjaśnić i tą sprawę tak jakby podsumować. Myślę, że to się bardzo często wiąże z decyzją dotyczącą dzieci, być może alimentów, rozwodu albo jakichś innych spraw, które zostały niedokończone Po oficjalnym rozstaniu. Jest to trudne zadanie, można by powiedzieć karmiczne, i ono czeka każdego lwa, kto w tym scenariuszu się znajduje. Jeżeli ktoś ogląda i czuje się tym gorszym elementem historii, no to pewnie ktoś do niego przyjdzie i będzie próbował negocjować. Każdemu w tej sprawie radzę, żeby szukał kompromisu, bo to nie chodzi tu o wojnę, tylko tu chodzi po prostu o rozstanie i jakby zrozumienie swoich indywidualnych potrzeb. Nie trzeba tego robić dalej, będąc w związku. Chodzi tylko o to, aby każdy odzyskał swoją autonomię i żył tak, jak chciałby żyć. Jeśli komuś w tej relacji pasują jakieś inne rozwiązania, ma jakąś inną filozofię życia i chciałby układać je po swojemu, to niech układa. Tylko niech znajdzie ludzi, którzy są z tym zgodni, a nie wymusza to na innych na przykład. To jest takie proste wyjaśnienie. Umiarkowanie. Uwaga na wszelkiego rodzaju infekcje, na wszystko, co atakuje układ nerwowy, oddechowy oraz kończyny górne. No, być może czas sprzyja kontuzjom, więc bądźcie ostrożni i uważajcie także na swoje samopoczucie w grupie osób. Ci, co są nadwrażliwi albo leczą się na jakieś tam zespoły nerwic czy coś takiego, mogą nie czuć się, szczególnie teraz, dość dobrze w grupach. I stąd też rada, by robili małe kroczki. Na pewno jednak ludzie są po waszej stronie, nikt nie będzie nikogo atakował. Te problemy wewnętrzne, one raczej będą dotyczyły, można by powiedzieć, takiego komfortu. To nie jest tak, że ktoś tutaj już ostrzy noże, <laughs> tylko mam wrażenie, że no lew może się czuć niezbyt gotowy, by do tych ludzi wychodzić, może czuć się nieswojo, niepewnie, albo to ta druga strona tak ma. Zatem no, karty radzą, żeby z ludźmi trzymać sztamę. Już po raz kolejny tarot promuje takie postępowanie i ja myślę też, co zawsze wszystkim tłumaczę, przeciwko <clears throat> różnym stanom lękowym, nerwowym. <clears throat> Przepraszam za gardło. No, ludzie najlepiej pomagają. Jakby grupa ludzi rozbija nerwice tak naprawdę. Nie mówię o grupie ludzi jak na przykład na koncercie, tylko powiedzmy dwie, trzy osoby, bliskie, przyjaciele, spotkać się, porozmawiać. To odciąga uwagę od problemów. I tak też będzie. Dziewiątka mieczy, księżyc i szóstka buław. Pokonanie osobistych problemów, kompleksów, zwycięstwo, walka z własnymi demonami, można powiedzieć w pewnym sensie, również ucieczka od uzależnień, a przede wszystkim od uzależniających schematów myślenia. Bardzo śmiałe działanie, nowe życiowe cele, a niektóre lwy, które mają takie bardziej już zakorzenione poglądy, to widzę, że będą bardzo mocno za nimi obstawały. I myślę, że to wszystko, co się teraz dzieje, To jest taki moment, w którym lew uczy się nie tylko siebie, ale uczy się także asertywności albo przerabia ponownie tę lekcję sprzed lat. Tak więc dobrze, aby bronił swojego i dobrze, aby utrzymał się i wierzył w siebie. I wierzył w siebie też w pracy. Nie bał się jakiegoś zwolnienia albo nie konfliktował się z ludźmi, jeżeli ktoś ogląda, jest lwem na stanowisku zarządzającym, czyli ma ludzi pod sobą i nie podoba mu się cudza praca, to polecam, żeby on komunikował to, a nie szukał innego rozwiązania naokoło. Nawet jeśli lew jest w zarządzie, niech zbierze zarząd i powie, no ta osoba moim zdaniem nie pracuje dobrze. To są takie zadania, które stoją przed lwem i one są bardzo mocno zbudowane na fundamencie tego dziwnego związku, który bardziej przypomina jakąś frustrującą karmę niż bliźniaczy płomień, ale tak jak ja mówię, kiedy kładę te karty na bliźniaczy płomień, a to jest ostatni rozkład, to mam wrażenie, że to jest troszkę napompowany temat i zdania są podzielone. No ja po prostu czytam to, co widzę w kartach, a to, jak my nazywamy pewne zjawiska, to jest druga rzecz. Moim zdaniem karty opowiadają o bardzo ważnej relacji lwa, która ma go czegoś w życiu nauczyć i również ta osoba też się uczy. I to nie musi być moim zdaniem bliźniaczy płomień. No wiadomo, ja też nie żyję na świecie od wczoraj i poznałem wielu ludzi. Niektórzy byli lepsi, inni byli gorsi. I z każdej relacji, czy ona miała charakter zawodowy, prywatny, czy po prostu jakiś taki krótki, przypadkowy wręcz, uczyłem się czegoś. Więc tak można każdemu powiedzieć. Ale tutaj stricte lekcje dotyczą tej asertywności, niezależności, obstawania przy swoich poglądach, jeśli są one słuszne. I chodzi też o niepodleganie innym ludziom, jeśli narzucają za bardzo swoją wolę. Teraz bardzo często w internecie jest promowany temat mężczyzn, którzy są jakoś tam gnieceni przez te wszystkie kobiety takie agresywne. No ja nie jestem za bardzo w tych tematach, bo szczerze powiedziawszy, no nie bardzo zgadzam się też ze wszystkim, co oni tam zawsze mówią, ale jest to fakt, że ludzie się ze sobą kłócą i rzeczywiście istnieją kobiety, które próbują za bardzo atakować mężczyzn i są też oczywiście mężczyźni, którzy za bardzo atakują kobiety. Ale jeżeli to jest tak, że tu ktoś ogląda i jest mężczyzną i czuje się silny, niezależny i naprawdę się stara, ale ma partnerkę albo miał partnerkę, która za bardzo na niego, że tak powiem, brzydko wsiadała, i robiła mu problem i narzucała swoją wolę i robiła to naprawdę w sposób, który przekraczał wszelkie zdrowe granice, no to oczywiście trzeba się obudzić, otrząsnąć i zamiast się zalewać łzami, chociaż no każdy powinien zdrowo okazywać emocje, to jednak nie można pogrążyć się w rozpaczy do tego stopnia, aby zejść całkowicie na dno i na dodatek się od niego wcale nie odbić. Po prostu trzeba postawić na swoim, mieć tą zdrową granicę i powiedzieć dość. I tak samo rada brzmi dla kobiet. Tak naprawdę ja nie widzę tutaj żadnego zjawiska na zasadzie kobiety nękają mężczyzn, czy mężczyźni nękają kobiety. Z mojej perspektywy ludzie po prostu ze sobą ciągle walczą. A różnica płci, koloru skóry, wyznania to są tylko wymówki, by sięgnąć za nóż. Więc podsumowując, gdybyście się czuli jakoś nieszanowani, cokolwiek to oznacza, no to brońcie się i róbcie to w sposób, który nie musi być awanturniczy. Nikt wam nie sugeruje, żebyście kogoś naprawdę fizycznie zaatakowali. No chyba że jest sytuacja bezpośredniej obrony, albo jeśli naprawdę macie problem wymagający interwencji prawnej, no to wtedy tak. No niemniej jednak ja myślę, tu bardziej chodzi o wyjście z własną inicjatywą i pokazanie komuś, no nie, tak nie może być. Uważajcie także, żeby nie narzucać swojej woli innym ludziom, bo jeśli jesteście po drugiej stronie barykady i macie w tej teoretycznej relacji bliźniaczych płomieni kogoś, kto postępuje inaczej niż wy chcecie, no to wtedy powiem tak, no szukajcie kompromisu, może macie jakieś swoje racje, ale no bywa, że w danym miejscu, w pracy, czy może w związku, w którym jesteście, panują inne zasady i trzeba to uwzględnić, żeby jeszcze lepiej ten temat przedstawić. To podzielę się taką historią pewnej osoby spod znaku lwa właśnie, która miała bardzo zdrowe podejście do związku partnerskiego, ale tak się składa, że akurat poznała swojego partnera mieszkającego za granicą i on był w zupełnie innej kulturze. I tam, chociaż można dużo powiedzieć, dobrego i złego, panowały inne normy. Więc pytanie, kto tak naprawdę miał rację? No i ta racja była ukryta między wierszami, a już na pewno w kompromisie, albowiem ona, decydując się na relację z tym mężczyzną, no powinna zaakceptować pewne normy, które tam obowiązują, tak jak on powinien zaakceptować pewne jej potrzeby. I to jest wtedy taka wypadkowa obydwu sił, które się ścierają, no bo ludzie są zupełnie z dwóch różnych stron świata. I coś takiego może też mieć tutaj miejsce, ale nie tylko w kontekście związku, to może być również przyjaźń, praca i tak dalej. Może duchowość, kto wie. Zatem to jest to, co ja widzę i tak bym tę lekcję bliźniaczych płomieni przedstawił. Trudno mi jest powiedzieć, kto w jakiej relacji jest. Napiszcie mi w komentarzach, może ja się czegoś dowiem. No, ja też nie jestem całkowicie Wszechwiedzący w tych tematach. Na pewno te takie różne nowoczesne ezotrendy typu bliźniaczy płomień i tak dalej. No tak szczerze to mnie to mało interesuje, ale staram się jak mogę, bo może ja czegoś nie widzę, nie umiem. No napiszcie komentarz, to pogadamy. Także to jest to, co widzę w kartach i słyszymy się niebawem. A teraz, jeśli taka seria Wam się spodobała, wspierajcie Kącik Szamana lajkami, subami i komentarzami. Pamiętajcie, że na chętnych czeka podpowiedź szamana, czyli szybka porada w dowolnej sprawie, każdy rozkład tarota, jaki moglibyście chcieć, no i telefoniczne konsultacje, jeżeli chcecie gadać. Życzę wszystkim, aby znaleźli swój bliźniaczy płomień.